Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft, ale muszę to zbudować na moim kanale. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku, więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej wspaniałej serii. Jak już tutaj wiecie pewnie po miniaturce oraz po tytule, dzisiaj budujemy sobie, widzowie, blender. <laughs> Tak, wiem, dziwnie to brzmi, ale dzisiaj budujemy blender w tym wspaniałym świecie, na tej wspaniałej mapie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział wczorajszego odcinka, gdzie właśnie był, gdzie budowałem UFO, to zapraszam serdecznie zobaczyć, no bo naprawdę spoko to wyszło. A na samym wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 900 subskrypcji, widzowie, już jesteśmy coraz bliżej i mam nadzieję, że wbijemy te 900 subów aż do co najmniej, maksymalnie, nie wiem, do początku marca albo do końca lutego. Mam taką nadzieję. A jeszcze to wam tutaj też przypomnę, że filmy na tym kanale są codziennie do godziny, nie do godziny, tylko do 3 albo 4 marca i w jednym z tych, lub w jednym z tych dwóch tych opcji. No więc co, myślę, że już nie przedłużajmy, tylko zaczniemy budowę. Ja na pewno będę budował z betonu, no bo to akurat blender, no to wiadomo, to beton byłby tutaj potrzebny. Ja bym chciał, żeby po prostu było też takie pokrętło w tym blenderze, nie? Żeby, wiecie, żeby tryb ustawić jak w tej pralce, bo to naprawdę spoko i to też myślę, że dobrze, dobrze wygląda. Weźmy sobie jeszcze jakieś szkło, na pewno jakieś przyciemnione, na pewno takie albo takie, jeszcze zobaczymy, w sumie to dobra, niech będzie szare i będzie naprawdę, myślę, że dobrze, dobrze wyglądało. Mam też taką nadzieję, że no kurczę, spodoba wam się ten film, no bo naprawdę ja lubię tą serię, widzę też po wynikach, na przykład po wyświetleniach, że wam też się to podoba. Naprawdę, naprawdę dziękuję wam serdecznie, że oglądacie tą serię. Dobrze. <clears throat> Teraz tak, gdzie my mamy środek? Tutaj musi być ten, to jest 7, ile tutaj jest? Tutaj mamy, moi drodzy, 6, czyli tak niszczymy i jest gitara. Ok, aha, następnie musimy tak zbudować. Coś takiego. Ile tutaj jest? Poczekajcie. Tu jest tyle, czyli 6, ok? A tutaj mamy ile? Tutaj mamy 8. Czyli że tutaj musimy jeszcze tak zrobić. No i będzie mniej więcej git. <clears throat> Tutaj dodajemy sobie tak. I teraz tak, słuchajcie, ja mam pewien pomysł, dzięki czemu może to dobrze, dobrze wyglądać. Naprawdę, ja mam naprawdę ciekawy pomysł i chciałbym go właśnie wykorzystać. Więc tak, musimy zrobić taką podstawkę bardziej podwyższoną. I tak to właśnie będzie wyglądało. I teraz patrzcie, tutaj musimy jeszcze trochę przedłużyć o jeden blok. I teraz tak.
Tak to jak na razie się prezentuje. Ja wiem, że to jak na razie wygląda słabo, ale zaufajcie mi, że po prostu będzie to dobrze wyglądało. I lepiej, na pewno lepiej. Teraz tak, teraz musimy to bardziej zrobić, wiecie, może coś takiego, że wiecie o co chodzi, że tutaj była większa trochę ta podstawka, no nie, bo chcę tutaj też, wiecie, te przyciski, tryby zrobić w ogóle. W ogóle wiecie o co chodzi na pewno. I teraz tak, zobaczmy, czy te tryby damy radę tutaj zrobić, popatrzcie. Bo mamy tutaj coś takiego. I teraz tak, na przykład byłby tutaj tak, na przykład patrz, tak, tak i na przykład tak. A nie, właśnie to by się tutaj tak nie zmieściło, to by było niefajne. Więc wiem, zbudujmy jeszcze jedną kratkę co najmniej. Co najmniej jedną kratkę jeszcze w górę. Ja wam pokażę, o co mi chodzi. Żeby zrobić po prostu takie pokrętło, gdzie po prostu, wiecie, będzie pokazane jakiś tryb do wyboru na przykład, nie? Wiecie pewno, o co mi chodzi, a jak nie, to za chwilę zobaczycie. Zepsułem to, bo to musi wyglądać tak, tak i tak chyba. Kurczę, mało tutaj jest odstępu, ale jakbym zrobił to tak. O! I to już na przykład dałoby się wybrać tryb, nie? To już by się serio dało. Popatrzcie, że tutaj by było tak. O, a na przykład patrzcie, byśmy tak ustawili sobie. No naprawdę, to by było w sumie git. To by było git. Więc niech tak tutaj to zostanie. I jakiś czerwony przycisk na przykład, nie wiem, jakiś do włączenia albo do zaczęcia blendowania na przykład. No nie, wiecie o co chodzi. Okej, teraz tak, zróbmy jeszcze jedną warstwę w górę. Żeby to po prostu zakryć. I już możemy zacząć od tego budowy. Od budowy. No to po prostu była tutaj taka, wiecie, podstawa. Teraz tak. To już mamy zrobione, więc jest gitara. Gitara się ma grana. Ej, a jakbym to zrobił tak? Dobra, będzie git. A tak bym to zrobił po prostu. Aha, to będzie git, to będzie git. No dobra, takie pokrętło. Jest git, jest git. Może być, może być. Okej, Teraz tak, zacznijmy od tego budowy. Ja bym to zrobił tak, że popatrzcie. Tu zrobimy coś takiego. O, i to będzie właśnie ten blender. Popatrzcie, tak będzie on mniej więcej właśnie wyglądał. Tu musimy zrobić trochę podwyższone. I teraz tak, tutaj bym zrobił tak. No nie, żebym sobie tutaj tak stał. O, dobra, to wygląda jak jakaś rakieta, ale zaufajcie mi, że po prostu będzie dobrze wyglądało. Okej, teraz tak. Okej. Teraz tak, zrobimy sobie coś takiego. Ciach, jeszcze w górę. I teraz tutaj damy jakieś szkło, patrzcie, tutaj damy takie szkło. I to będzie już powoli przypominało blender. Ale jeszcze nie wychodźcie z filmu, ponieważ to jeszcze nie jest koniec. Bo tutaj na pewno będę jakieś detale jeszcze dodawał. I teraz tak. Teraz musimy sobie obudować całe ze szkła. Ze szkła musimy to całe obudować, aby to po prostu w porządku właśnie wyglądało.
Teraz sobie to zrobimy w taki sposób to. Tylko tutaj to musimy zniszczyć. Aha. I będzie naprawdę dobrze już. No już powoli to wygląda jak blender. Naprawdę już to powoli zaczyna wyglądać jak blender. I teraz tak. <clears throat> Z drugiej strony możemy sobie zrobić, wiecie, takie kabel wychodzący. Tak jak na przykład było z tą pralką. Tutaj takie to się otwierało i tutaj wychodził kabel. Tak samo było z telewizorem oraz z monitorem. Tylko że to było akurat podpięte do telewizora. Ale wiecie, o co chodzi. I teraz tak, stąd też by mógł właśnie taki kabel wychodzić. Więc teraz tak, zrobimy coś takiego. I teraz patrzcie, bierzemy sobie wełnę. Wełna czarnego koloru. Teraz popatrzcie. Teraz robimy coś takiego. I tu na przykład byłoby gniazdko. O, tu byśmy zbudowali znowu gniazdko, no bo już wcześniej tak też budowałem, ale to naprawdę mi się podoba strasznie. I dlatego też chcę takie gniazdko tutaj zbudować. O, na przykład w tym miejscu, popatrzcie. Tutaj będzie gniazdko i to będzie naprawdę, naprawdę dobrze, dobrze wyglądało. Teraz tak, potrzebujemy wełny. Wełna jest nam również potrzebna, aby po prostu tak się tutaj prezentowała. O, no i na przykład teraz dodamy jakąś terakotę, że niby wiecie, jakaś tutaj, nie wiem, jakaś ściana tu jest i to jest po prostu podpięte do gniazdka. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało i się tutaj prezentowało. Więc tak, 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 tak. Okej. No i naprawdę dobrze wygląda, widzicie, to jest dobry efekt, to jest serio dobry efekt. Jeżeli my tak się to otwiera. Ojej, coś mi tutaj tak nie pasuje zbytnio. Czekajcie, jak ja tutaj to zrobię, bo tutaj to... No właśnie, aha, już wiem o co chodzi. Już chyba wiem, o co chodzi, moi drodzy, moi drodzy. Już wiem, o co chodzi. To jest tak. To musi być większe, coś takiego chyba. O! No coś takiego. Coś takiego musimy zrobić i teraz to już lepiej, myślę, że wygląda. Dobrze. Teraz tutaj damy radę jakieś detale jeszcze zrobić. Ja bym zrobił tak, że popatrzcie, tutaj to zrobimy jeszcze podwójne w sumie, żeby to lepiej wyglądało. Okej. I na przykład jeszcze jakieś przyciski. O, sobie dodamy jakieś przyciski. Teraz tak. Na przykład beton weźmy. Weźmy sobie na przykład zielony i niebieski. Tu będą jakieś przyciski i te po prostu będą coś tam robiły. Bo naprawdę widzowie, myślę, że to spoko wygląda. Ale jeszcze to nie jest koniec. Tylko to mi trochę tak psuje klimat. A jakbym go położył, dał tu. Chociaż, czy ja wiem? Albo tu. No tu właśnie nie. Kurczaczki, kurczaczki, kurczaczki.
Dobra, dodajmy, dobra, dajmy go już tutaj po prostu, niech to i tak sobie będzie. O, w tym miejscu niech sobie będzie po prostu. Nie zwracajmy tu uwagi. Okej, nie no, widzowie, myślę, że naprawdę on spoko wygląda. Jeszcze detal mógłbym dać taki, na przykład. No nie? O, no i na przykład teraz to już super wygląda. No więc co widzowie, to jest tutaj już koniec tego filmu. Myślę, że naprawdę spoko to się prezentuje. Jeszcze wam tutaj tak pokażę, jak to wygląda. No i co? Myślę, że jak na razie to tyle w tym filmie. Wybaczcie, że takie krótsze filmy są ostatnio, ale no po prostu nie wiem, co mam tutaj więcej dodać. Więc co? Jedyne co wam mogę powiedzieć. O nie, jeszcze nie! Jeszcze nie. Jeszcze wpadłem na pewien pomysł, że co mogę udekorować. Patrzcie. Weźmy sobie na przykład szkło. Albo nie, albo beton. Dobra, weźmy sobie i to, i to. Szkło i beton. I tu na przykład będzie, wiecie, coś zmiksowane, no nie? Że wiecie, co chodzi? I po prostu coś będzie sobie tutaj, nie wiem, zmiksowane. I po prostu tak sobie tutaj będzie. Jak wiecie, tam jakiś owoc się tutaj był zmiksowany, na przykład, nie wiem, jakieś truskawki lub coś w tym stylu. I to po prostu będzie to serio dobrze wyglądało, jak możecie zobaczyć. I teraz zobaczmy, czy ten detal będzie ok. No dobra, robi to ciekawy klimat, chociaż nie, te szkło nie. Te szkło trzeba wywalić niestety. A jakie to? Dobra, want. No kurczę, want. I teraz tak, odtąd do tąd. Replace red stained glass na red concrete. Dobrze, tak to będzie w sumie lepiej wyglądało. No to już wygląda lepiej, szczerze. Szczerze mówiąc, to wygląda lepiej. No, więc co, tak jak mówię, to już tyle w tym filmie. Myślę, że to spoko wygląda. Ja wam osobiście dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 900 subskrypcji. No i co, do zobaczenia, cześć, na razie, pozdro. Adios, amigos, niech wam sprzyja dobry los. Nara.